Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie znowu w duecie Mirosław Gołuński.
Dzień dobry Państwu i Marta Kładź-Kocot.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o niesamowitej książce, a słowo niesamowite jest tutaj bardzo znaczące.
Oj tak, zdecydowanie.
I tym razem upiornej, tak i w drodze wyjątku nie o książce fabularnej, tylko naukowej, a mianowicie o upiorze autorstwa Łukasza Kozaka.
Powiedziałbym nawet upiornej. <laughs> Ale czy ja wiem, czy ona nie jest fabularna? Pewne opowieści, które się w niej pojawiają, są bardziej fantastyczne niż fantastyka, a jednocześnie są prawdziwe.
<laughs>
I to jest niesamowite w tej książce, chyba tak na początek.
Tak, bo to jest książka naukowa, którą się czyta jak najbardziej fascynującą powieść.
No właśnie. Już Marta podała tytuł, mamy upiora, a właściwie można by powiedzieć, że to jest historia upiora w kulturze polskiej tak naprawdę, czy w ogóle w słowiańskiej, bo, bo przede wszystkim tym się autor zajmuje.
Chociaż na bardzo szerokim tle.
Na bardzo szerokim tle i to jest fenomenalne. Widać jego wiedzę antropologiczną, po prostu ją może, możemy ją wyczytać, możemy bardzo dużo się dowiedzieć o wszystkich istotach, które mogą ssać lub wydawało się, że mogą ssać innych, nas ludzi.
Tak, i to akurat autorowi się chwali, że ta książka jest oparta na szalenie interesującym takim materiale no, faktograficznym, antropologicznym i nie ruszając właściwie tematu w ogóle archeologii, przywołuje bardzo liczne źródła, bardzo liczne zapisy, listy, artykuły prasowe, jakieś zapisy sądowe dotyczące autentycznych procesów o upioryzm, więc jest to historia upiora w dużej mierze na ziemiach polskich. No i właśnie zaczynając od takiej krótkiej rozprawy z dotychczasowym, można powiedzieć, stanem badań, a często brakiem badań.
Z mi- <laughs> tak.
Tak.
No i z mitami, takimi naukowymi mitami, które tak naprawdę krążą wokół, wokół nie tylko kwestii upiora, bo to jest też bardzo interesujące, że on pokazuje, że upiór, przynajmniej w naszej kulturze, wcale nie, nie, nie do końca jest mitologiczny.
To jest coś o wiele bardziej konkretnego. On w ogóle nie przepada za mitologią <laughs> słowiańską, dajmy.
Tak, to znaczy to jest rzecz, która mnie tutaj szalenie ubawiła na początku i szalenie ucieszyła, że on stwierdza wprost, że mitologia słowiańska jest mitem.
Tak, samym, sama w sobie jest mitem i nic o niej nie wiemy.
Także nie ma czegoś takiego, wprost stwierdza, nie ma czegoś takiego jak mitologia słowiańska. Mitologia słowiańska jest w zasadzie rekonstrukcją i w dużej mierze wytworem teoretyków, którzy badali mitologię słowiańską i to, co mamy, typu Gieysztora, publikacje na temat mitologii słowiańskiej, to są w dużej mierze, no, to jest książka o innych książkach, a nie o tym, co cokolwiek wiemy. I to jest, tu on się rozprawia z, również się Mani, Marii Janion dostało i za, i za wampira, i za niesamowitą słowiańszczyznę. I innym publikacjom na temat tak zwanej mitologii słowiańskiej, które operują no, Dumézilem i wszelkiego rodzaju teoriami mitograficznymi i w zasadzie podciągają szczątki informacji pod naukowy model i w ten sposób w zasadzie konstruują mitologię słowiańską, więc ona jest bardziej konstruktem
Tak, oni nawet nie rekonstruują, a konstruują, dlatego że jedyne co mamy to opowieści ludowe i on na nich bardzo będzie mocno bazował, tylko zupełnie inaczej je interpretował.
ani tak. Mhm.
Mamy jakieś szczątkowe zapisy w chrześcijańskich kronikach oczywiście, ale one też już były rekonstrukcjami, więc jakby, znaczy właściwie on oczyszcza teren, możemy sobie powiedzieć. On oczyszcza teren, usuwa te złogi naukowości, czy no, z sugestią trochę pseudonaukowości. Ja akurat Marii Janion, zwłaszcza w odniesieniu niesamowitej słowiańszczyzny, to on w ogóle bronił, dlatego że ona w ogóle mówi o fantazmatach, a nie o realnych mitologiach, no ale okej, on jest bardzo, on się bardzo mocno trzyma rzeczywistości.
Tak, tak, to znaczy on stwierdził sam, że w zasadzie y, książki Marii Janion bardziej y, mówią o obecności takich, a nie innych motywów w kulturze, a nie o y, obecności ich w wierzeniach, bo on tutaj właśnie, on tutaj przywołuje wierzenia i to zaskakujące jest to, że te wierzenia dotyczą również bardzo niedawnych czasów, wręcz dwudziestego wieku.
Tak, to jest niesamowite, zupełnie.
Że do naprawdę niedawnych, niedawnych lat ktoś mógł być sądzony za to, że zabił w swoim mniemaniu upiora.
Albo zbezcześcił zwłoki, bo to jest nawet część...
No, zbezcześcił zwłoki, ale też zdarzają się takie anegdoty no, dość wstrząsające, takie jak ta, kiedy i rzecz się działa też w, w dwudziestym wieku, nie przypomnę sobie dokładnie kiedy, kiedy pewna kobieta namówiła swoich sąsiadów do tego, żeby zabili swoje dziecko, ponieważ dziecko urodziło się z ząbkami, a to był jeden z wyznaczników upioryzmu i uważano, że takie dziecko, tak, takie dziecko będzie strzygą i absolutnie no, należy je zabić.
Tak. Tak. To były lata dwudzieste mniej więcej.
W związku z tym ojciec po prostu no, odrąbał swojemu dziecku głowę siekierą, namówiony przez tę, przez tę kobietę, bo wedle wierzeń tej społeczności i wierzeń dość powszechnych, takie dziecko będzie właśnie strzygą, będzie upiorem. No właśnie on tutaj bardzo fajnie zaczyna od nazwy, od, od tego, że właściwie wampir to jest mit kulturowy. Że on pokazuje narodziny, mówi, że o ile nie ma mitologii słowiańskiej, to jest mit, to jest słowiański mit, mit wampira, który się narodził w tysiąc osiemset szesnastym <laughs> roku nad Jeziorem Genewskim w czasie pewnej imprezy.
<laughs> Tak. Tak, to jest cudowna opowieść. Dla mnie już ją wykorzystywałem na zajęciach.
Tak, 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 w czasie pewnej imprezy, w, w której brała udział między innymi Mary, e, późniejsza Shelley i e, John Polidori, który e, napisał opowieść o wampirze, zawłaszczoną później przez Lorda Byrona, czy przypisaną.
No, znaczy właśnie nie tyle zawłaszczoną, co przypisano. No i właśnie trzeba pamiętać, że całą imprezę zorganizował John Byron, bo to na pewno postać, którą nasi słuchacze najlepiej rozpoznają.
Mhm. Mhm.
Chociaż Mary Pierce Shelley też ze względu na Frankensteina. Zresztą tego samego wieczoru, bo to warto o tym wspomnieć, tego samego wieczoru narodził się również Frankenstein.
E, tak, oczywiście.
Więc to, to był taki dosyć, nie, że tak powiem, bardzo tak, tak niesamowity, niesamowita impreza była.
Niesamowity weekend mieli, bardzo niesamowity. <laughs> Tak. Mhm. E, no i właśnie wracając do tego, o, o czym mówiliśmy, te, on tutaj przytacza mnóstwo mm, pokrewnych e, wyrazów, wyrażeń, pokazuje, w jakich kręgach kulturowych one się pojawiały. E, upiór, strzyga, strzygoń, właśnie wampir, e, wieszczy, e, co ciekawe, właśnie słowo, słowo wieszczy i oto, i oto słowo wieszcz.
Wieszcz też jest...
I ta, ta romantyczna mitologia wampira tutaj i, i, i upiora, i ta, ta właśnie fas, ludowa fascynacja upioryzmem, z którą, z którą Mickiewicz miał sporo wspólnego, ładnie, bardzo płynnie przeszła właśnie w taką mitologię wampira. I no przecież Mickiewicz, u Mickiewicza tego upiora jest pełno. Przecież nawet w Dziadach jest upioryzm, jest, jest wiesz, upiór.
Przypominam, Mickiewicz był płanetnikiem. <laughs>
I właśnie no jedna z moich ukochanych absolutnie anegdot w tej książce, anegdoty o, o y, pogrzebie, znaczy nie, o, nie, o, nie tyle o pogrzebie, co o przenosinach zwłok Mickiewicza.
O przenosinach z, z prochów.
Tak, bo kiedy Mickiewicz zmarł na tę cholerę czy nie cholerę, mniejsza o to, co to realnie było, został pochowany w Paryżu, później w Paryżu, znaczy nie zmarł oczywiście w Paryżu, ale został przeniesiony i później kolejna przeprowadzka z Paryża do, no, na Wawel.
No Wawel.
I cóż, i co się okazuje, że lud okoliczny twierdzi stanowczo, że Mickiewicz jest upiorem. Wyłazi nocą z trumny, obgryza świecę w kościele, tak, i co gorsza, on jest płanetnikiem, czyli takim duchem, przy, duchem przyrody panującym nad pogodą.
To byłoby najpiękniejsze.
I jak siedział w tym Paryżu, to przynajmniej w Paryżu lało, a jak go przyprowadzili do, do Krakowa, to w Krakowie leje, nie będzie zbiorów i należy tego trupa wykopać i spławić Wisłą.
<laughs> To teraz u nas leje. I w okolicach. Tak, to jest cudowne, ale w ogóle to pojęcie płanetnika, skoro już ono też się tutaj pojawia, to jest w ogóle niesamowite, bo to nie jest duch.
Aha.
Płanetnik to byli prawdziwi ludzie.
Tak, i właśnie to jest tutaj ciekawe, że y, upiór to nie jest ktoś, kto pozostaje jak gdyby poza światem ludzi, tylko to jest człowiek. I tutaj wytłumaczenia y, upioryzmu takie się pojawiają, że upiór to był człowiek, który miał dwie dusze, który y, się w jakiś sposób urodził czy nie urodził i ta druga dusza jest w jakiś sposób przejęta przez diabła, w związku z tym, kiedy ten człowiek umiera, to on umiera tylko...
Czy właściwie ciężko powiedzieć, że nawet przez, że przez diabła, ona jest po prostu drugą duszą.
Tak, tak, ale były tam tego typu, tego typu tak, spory nawet teologiczne, bo nawet, bo on pokazuje, no właśnie my tutaj tak meandrujemy troszeczkę tematycznie, natomiast trudno nie meandrować, bo ta książka po prostu jest kopalnią, niesamowitą kopalnią informacji.
No gdzieniegdzie tak, ale to nie było stałe. A poza tym nie chcemy Państwu opowiedzieć wszystkiego, no bo <laughs> nie będziemy Państwu psuć całej radości.
Aha. Ale mówiąc uczciwie, nie dalibyśmy rady wszystkiego opowiedzieć, bo, bo ta książka jest po prostu tak, taką kopalnią wiedzy i informacji.
Oj nie.
I to informacji, przy których można albo otwierać usta ze zdziwienia, albo się śmiać radośnie, albo, no albo po prostu zaciekawić się ogromnie, że no, mhm.
No bo warto zwrócić uwagę, skoro już jesteśmy przy tym, przy tych upiorach płanetnika, że to nie jest tak, że to było tylko ludowe. W szesnastym, siedemnastym wieku zdarzało się, że upiorami byli również szlachetnie urodzeni, nawet biskup.
Tak, nawet jeden biskup.
Jedyny.
No i właśnie tutaj przecież ten Benedykt Chmielowski w swoim wie, wiekopomnym <laughs> dziele Nowych Atenach również poświęca pewien rozdział istnieniu bądź nieistnieniu upiorów.
Nie mówiąc o zakonnikach i zakonnicach. Tak.
No i tutaj właśnie do, do czego zmierzałam, do tego, że to był w którymś momencie problem teologiczny i, i ta warstwa wykształcona, oświecona yy, uważała, że w ten sposób należy temat upiora, kolokwialnie mówiąc, załatwić, że yy, no, teologicznie byłoby niesłuszne, gdyby diabeł miał możliwość w ogóle zawładnięcia taką duszą jeszcze nieumarłą i to przecież by było sprzeczne z z doktryną o boskiej wszechmocy, więc ludowi należy wytłumaczyć, że absolutnie nie jest to możliwe i upiory nie istnieją. Natomiast lud jak to lud wiedział swoje.
Tak, lud wiedział swoje, co, właśnie to oświecenie, prawda, Bohomolec jest takim ulubionym anty, antybohaterem chyba autora tej powieści, te, Kozaka, ponieważ Bohomolec, zachowały się jego teksty, w których on atakuje istnienie upioryzmu, znaczy w ogóle istnienie upiorów. No upioryzmu to trudno, żeby atakował zjawisko. I, ale on cały czas pokazuje, że on po prostu tak naprawdę nie miał pojęcia o tym, jak żyje lud. To jest w ogóle bardzo ciekawe w tej powieści, bo on przeskakuje, no właśnie, myślę o tej książce jako powieści prawie, ponieważ autor przeskakuje nam z regionu do regionu.
<laughs>
Na przykład bardzo dużo mówi o Kaszubach. To jest w ogóle piękny fragment, tak? O Kaszubach w Polsce mówimy w ogóle bardzo niewiele. Bardzo rzadko ich przywołujemy.
Znaczy mnie szczerze mówiąc rozbroili Kaszubi w Kanadzie w wiosce o nazwie Wilno. A od tego się <laughs> zaczyna prawie, że od tej anegdoty.
Tak, bo, oczywi- bo, bo to nie jest tak, że no bo właśnie, jak już mówimy o, tej, o tym Wilnie w Kanadzie, to, to trzeba przypomnieć, że upiór, ponieważ jest żywym człowiekiem, więc wędruje.
Aha.
M- może wędrować, e, może nie musi mieszkać w Polsce, prawda? Może mieszkać gdzie indziej. I jest taka cudowna anegdotka, gdy badacz problemu, znaczy właściwie chyba też polskiego pochodzenia, ale, ale miejscowy, przychodzi do wioski i pyta, pyta się o upiory i w pewnym momencie jedna gospodyni domowi, no ja jestem upiorem.
Tak, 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 to właśnie, aha, tak.
To jest cudowne.
Kaszubscy emigranci do Kanady, którzy tam przywędrowali w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku i się osiedlili, nazwali swoją wioskę Wilno, bo akurat jakiś ksiądz z Wilna im się tam napatoczył i, i taką nazwę zaproponował. No więc właśnie badacz, zjawił się antropolog wśród nich, świetnie wykształcony, świetnie przygotowany, znający polskiego pochodzenia, znający kaszubski i, i już kiedy idzie do ostatniej chałupy i pyta gospodynię, co gospodyni wiecie o, o upiorach, to gospodyni mówi, ja jestem upiorem. I właśnie te, to wierzenie, że niektórzy ludzie wręcz wierzą w to, że sami są upiorami, a ludność wierzy w to, że upiór może mieć taką zdolność rozpoznawania innych upiorów. Stąd tutaj niejednokrotnie sensacyjne pewne takie doniesienia o na przykład chłopcu, który wskazywał innych, tak, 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 no, te, te kresowe,
A to na Ukrainie, prawda, te, te, te słynne sprawy. Znaczy on skazywał wiedźmy chyba akurat. Był upiorem i skazywał wiedźmy jakoś.
mhm, czy też inne upiory, no bo właśnie niekiedy, gdy zdarzały się sytuacje takie, że no, było ognisko choroby w jakiejś rodzinie i ktoś umierał pierwszy, a następnie za nim zaczynali umierać inni, to padało oskarżenie na tę pierwszą osobę, która umarła, na tego w cudzysłowie pacjenta zero, że on tutaj jest upiorem i, i, i pociąga po prostu za sobą, to, to on y, całą resztę.
Przyniósł, rozniósł chorobę po prostu.
I więc żeby y, skończyły się śmierci w tej wioski, wiosce, no to należało takiego upiora po prostu wykopać, I tutaj różne były praktyki. Odcinanie główki, kładzenie tej główki w nogach, odwracanie tego ciała na drugą stronę, żeby nie mógł wstać i chodzić. I to, co mnie najbardziej rozbroiło, należało niekiedy takiego upiora łopatą klepnąć w tyłek.
Ale też oczywiście nie możemy zapomnieć o kołku, niekoniecznie osikowym. Osika dlatego można było spalić, ale to było zawsze niebezpieczne, więc wystarczyło odwrócić i przybić kołkiem do trumny i delikwent już się nie mógł ruszyć.
I o spaleniu. Tak. A wiemy o tym niekiedy z jakichś zapisów, z procesów o właśnie bezczeszczenie grobów, z relacji prasowych o tym, jak to ciemny lud gdzieś tam zbezcześcił grób, bo, bo trzeba było upiora pochować.
Tak, ostatnie procesy to jest początek dwudziestego wieku, więc to jest naprawdę bardzo ważne.
No i właśnie, i co mnie osobiście najbardziej zdziwiło, wiara w to, że upiory, no bo właśnie my kojarzymy upiora z istotą taką bladą i eteryczną, natomiast wierzono, że upiory są rumiane, że są czerwone. Co ciekawe, było powiedzenie nie blady jak upiór, tylko czerwone jak upiór.
Tak, to
Więc podejrzenie padało na zmarłych, którzy byli podejrzanie rumiani po śmierci.
też nie wiemy, nie, nie wiemy, jakie to miało oczywiście przyczyny, bo, bo autor książki nie jest lekarzem, więc jakby nie odwołuje się do, do tej sfery. Natomiast no właśnie, warto też przypomnieć, że to słowo wieszcz, prawda? Wieszcz oznaczał też upiora w staropolszczyźnie, w niektórych oczywiście regionach Polski, bo, bo to, ale chyba właśnie w Małopolsce, stąd ten Mickiewicz, wieszcz, płanetnik <laughs> ucierpiał z tegoż powodu. I proszę Państwa, takich opowieści otrzymujemy multum. Właściwie niepoliczalnie wiele. To, i, to, co jest świetnym elementem tej książki, na końcu mamy bardzo solidny korpus cytatów. Mamy fragmenty tekstów, mamy fragmenty artykułów, mamy fragmenty e, sądowych jakichś akt, które opowiadają o tym.
Tak.
E, I jeżeli kogoś naprawdę to fascynuje i bardziej, bardziej będzie zainteresowany problemem, no jakby autor mówi, no to sobie możesz człowieku sam poszukać, tak? Bo, bo on oczywiście, mam wrażenie, że w tych aktach jest nawet więcej materiałów niż on opisał, bo, no bo takich materiałów jest po prostu bardzo, okazuje się, jak jest wiele, to są setki przypadków w ciągu całego dziewiętnastego wieku, więc to, to nie było to, że w jednej wiosce gdzieś na odludziu. Nie, to, to były projekty, to były wierzenia absolutnie powszechne.
To było, to były wierzenia powszechne.
Znaczy, ja mam nawet problem mówić, czy to są tylko wierzenia, prawda? Bo jeżeli jest płanetnik na Kaszubach, to ten płanetnik mówi, jutro będzie padał deszcz i deszcz jutro pada. Więc mamy ten dreszczyk emocji, gdy ci... Bo wiecie Państwo, jedna sprawa to jest coś wierzyć, ale druga sprawa, gdy mamy ży, żywych ludzi, którzy no, mają jakąś Być może to jest kwestia, nie wiem, no prawdopodobnie jakiś przeczuć, tak? To jest zresztą, o, o czym nie powiedzieliśmy na początku, ale autor łączy upioryzm z szamanizmem. I to jest takie, właśnie gdy mówiliśmy o tym szerokim tle, no to on wychodzi od szamanizmu, pokazuje, że wątki szamańskie, zresztą on mówi, że już kiedyś tam próbowano to nawet połączyć, które rozpoznano w dalekiej Jakucji, przede wszystkim Azji, jakby w wersji takiej, no już wiadomo, tak, pod wpływem chrześcijaństwa, pod wpływem jakiejś tam cywilizacji, jaka tutaj <laughs> mniej więcej się narodziła, stały się bardziej ludowe, zeszły do poziomu ludu, ale tak jak mówię, jeszcze w siedemnastym wieku upiorem stawało się za życie i po śmierci mógł być nim każdy, nawet kasztelan miejski, nawet biskup. Iluś tam pojawia się mowa o siostrach, o jakiejś przeoryszy, o, o zakonnikach.
Tak, o epidemii upioryzmu w klasztorze.
Tak, <laughs> upiedy, tak, no od razu mi się przypomniało w tym momencie, mm, słyn, znaczy no, oczywiście na, na podstawie opowiadania Iwaszkiewicza o, o, o Matce Joanna od Aniołów, która też jest oparta, że on to w ogóle przeniósł z Francji na Ukrainę w Ludę. O, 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 mieliśmy opętanie z kolei. Francuzi już to bardziej zracjonalizowali w siedemnastym wieku. Było to opętanie zakonnic, tak, przez złego ducha. Natomiast w Polsce tak spokojniej, bliżej natury, <laughs> więc, więc mieliśmy e, upioryzm. E, I co jeszcze warto podkreślić spoza książki. Ta książka została uznana przez nową fantasty- przez redakcję Nowej Fantastyki za najlepszą książkę, hmm, fantastyczną chyba, dwa tysiące dwudziestego roku, bo książka faktycznie wyszła pod koniec ubiegłego roku. Jak więc Państwo widzicie, przedstawiamy Wam książkę nową, no bo, bo, bo całkiem niedawno, faktycznie kilka miesięcy temu a, została opublikowana, już docenioną przez ludzi, którzy zajmują się tymi sprawami. Książkę, która z założenia jest popularno-naukowa tak naprawdę. Dlatego, że ma tą absolutnie nie, wręcz przeciwnie, dlatego, że dzięki temu ona staje się chyba czytelniejsza dla odbiorcy niekoniecznie lubiącego hermetyczność slangu humanistycznego.
Co jej absolutnie nie odejmuje naukowości.
Natomiast dla tych, którzy interesują, zainteresują się tym bardziej, tak jak powiedziałem, powiedzieliśmy, mamy cały zestaw dokumentów, które są dołączone. To jest olbrzymia, kilkuletnia praca autora.
I oczywiście cały aparat przypisów, oczywiście.
Tak, tak, oczywiście.
No bo y, oczywiście autor jest naukowcem i y, po teorii antropologii porusza się z ogromną swobodą, a jednocześnie z cudowną nonszalancją kogoś, kto trzyma się rzeczywistości, a nie biblioteki. I, i kto te, to wyjście z biblioteki i wejście z powrotem do biblioteki opanował do perfekcji.
Tak, acz... tak, aczkolwiek faktycznie widać, że jest bardziej antropologiem niż literaturoznawcą, bo gdy zaczyna analizować, bo w pewnym momencie zabiera się za teksty Mickiewicza, no to ja zaczynam mieć pewne wątpliwości mimo wszystko, ale to jest moje literaturoznawcze zboczenie.
Tak, natomiast to jest, no właśnie, to jest publikacja na inny temat. To nie jest publikacja, on tutaj wyszukuje takie rzeczy, które konkretnie go interesują, więc nie, nie robiłabym z tego tutaj akurat zarzutu.
Tak, oczywiście. Literaturoznawcze, absolutnie.
Natomiast, proszę Państwa, o ile niekiedy w naszych rozmowach moglibyśmy mieć wrażenie, że wyczerpaliśmy temat, albo przynajmniej go zrealizowaliśmy w bardzo dużym stopniu, tak tutaj no mam wrażenie, że tylko weszliśmy po kostki do, do morza, bo, bo naprawdę ta książka jest ogromną kopalnią wiedzy, informacji i przy okazji no, jakoś tam wzbogaca nasze, nasze intelektualne horyzonty, przy czym można się świetnie bawić, więc serdecznie Państwu tę książkę polecamy.
Dziękujemy bardzo.
I do usłyszenia.
Do usłyszenia.